Bodajże trzy tysiące osób, tak?
Uśmiechnijcie się trochę, chłopaki, zajebiste, zaraz dwanaście kilometrów was czeka, no.
Im leniwe kocury.
Jak wrócił pewnego dnia, przyszedł do pracy, cały posiniaczony, zadowolony, szczęśliwy.
Ostatni! Zapisaliśmy się przez przypadek.
Fajnie!
Każdy miał już chęć zrezygnować już przez ostatni tydzień, ale...
Zawsze jest taka, taka adrenalina, tak? Zawsze przed tym startem.
Tak, ładnie, szkoda pieniędzy. Bardziej żałuję pieniędzy niż tego, jak będzie nas bardzo bolało.
Ale będę mieć tyłek zjarany.
Pierwsze dwieście metrów biegniemy, żeby publika widziała, że biegniemy.
Chcemy dostać pierdziel, dostaliśmy fajnie rok temu.
Tego właśnie się może boję, bo to jest jak drugi poród. Człowiek bardziej boi, bo już wie, co go czeka.
Jesteśmy ekipą, biegamy po melanżu.
Paprykarze, uha!
Mama! Mama i córka. Wzięła mnie tu, mówi mi, żebym biegła, no to biegnę.
Spośród tych biegów, które do tej pory braliśmy udział, ten uważamy za jeden z najlepszych.
Dlatego dzisiaj jesteśmy na Mega Kacu i biegniemy dla fanu te dwanaście kilometrów, tak w półtorej godziny.
Super! Tego nam potrzeba!
Szukam żony generalnie.
O, kolega szuka żony.
Ja szukam żony, więc e, tylko te fajne.
Super, polecamy błotne kąpiele, zarobiście!
Dopierze się. Jestem nudny, y, śpię dużo i generalnie bezrobotny. Pozdrawiam wszystkie ładne i fajne dziewczyny.
Jest tak, że modli się człowiek o to, żeby trochę sobie przebiec, żeby ten wyrównać to tętno, bo cała trasa jest specjalnie uwarunkowana po to, żeby człowieka zgnoić, upodlić i...
Ale ja jestem pojebany!
No podejrzewam taką dosyć dużą, rozwiniętą chorobę psychiczną u organizatorów. Mhm. Mi się wydaje, że ta choroba jest e, dziedziczna i, i, i zarażamy się wszyscy razem.
Mam błoto w oczach trochę.
Kobieta znaleziona w błocie.
Żeby się dogadywać i żeby wspólnie w błotku spędzać czas.
Powiem wam, że przynajmniej komary nie gryzą teraz.
Buty mi wcięło. Nie mam błotów.
Jest! Zajebiście.
Dwa paznokcie połamałem, dwa fakusie.
Jakichś takich chorych ambicji, że, że przebiegnie po tobie i pobiegnie dalej.
To jest moja ulubiona przeszkoda, yeah!
Super jest! Kozackie?
Nie biegnij, bo się spocisz!
No i ta cholernie zimna woda w tej rzeczce. Będzie i pięćdziesiąt stopni na dworzu, ona zawsze jest lekko zimna.
Teraz to już jest z górki. Chcemy więcej!
Super, nie wiem przez co przeszłam, ale jest super.
Jest mega! Polecam wszystkim takie spa.
Jestem tutaj trzeci raz z rzędu i mile zaskoczony.
Jest mega super. To jest mój drugi bieg. Mam dwanaście wierszy. Jestem tak happy.
Cierpienie i zadowolenie.
Świetnie, gratuluję organizatorom. Wracamy za rok.
Lepiej niż w zeszłym roku. Super było.
Super zabawa, super ludzie, jesteśmy za rok. Było świetnie. Będziemy w przyszłym roku, na pewno.
Startuję tutaj po raz trzeci, w moim odczuciu to jest najlepsza edycja do tej pory i rewelacja.
Tak dużo błota, za dużo. Jezu, ja nie byłam na to przygotowana. Było fajnie.
To było przegięcie.
I garnuszek mam i ten garnuszek zabiorę gdzie? Do domku na tarasik. I co będzie robił? Bazylia! Bazylia będzie w środeczku. Dzięki Huntrun, to jest super trofeum. Uuu!